Być kobietą, być kobietą, mieć pół kilo biżuterii. A gdzie ta dziurka w uchu? Ojej, coś mi ten kolczyk zupełnie nie chce tutaj. O, jest. Dobrze. Pięknie. Cześć kochani, ja już jestem dla Was piękna. Możemy zaczynać kolejny odcinek z cyklu Jak Oni Gadają. Dzisiaj będzie film o budowaniu domów, a konkretnie o tym, jak były zabudowywane parcele. Temat jest fascynujący dla mnie, totalnie się na tym nie znam, w ogóle nie dotyczy to mojego życia, więc z tym większą przyjemnością obejrzałam ten film. A przy okazji, jak już obejrzałam film, oczywiście, tak, zajęłam się emisją głosu prowadzącego.
Dawaj.
Dzisiaj opowiem Wam o emisji głosu pana Radosława Gajdy. Pan Radosław Gajda prowadzi fantastyczny kanał na YouTubie, na którym opowiada wszystko, absolutnie wszystko o architekturze. W bardzo różnych wymiarach. I o tej historycznej architekturze, i o współczesnej. Opowiada o różnych szczegółach technicznych, ale też i takie różne ciekawostki. Popatrzcie razem ze mną. Posłuchamy przy okazji wspaniałego mówcy.
W naszym programie często przyglądamy się historii pojedynczych budynków albo historii całych miast. Tak jak zrobiliśmy na przykład w przypadku Zamościa.
To był wstęp. To, co naprawdę rzuca się i w oczy, i w uszy, to jest to, że pan Gajda fascynuje się tematem, o którym opowiada. Widać to, że to nie jest tylko i wyłącznie uśmiech do widza, uśmiech do kamery, ale to jest pasja, pasja, która płynie z niego. To jest jego życie. Widać, że on żyje tym, o czym opowiada, on jest zafascynowany i naprawdę z serca nam chce przekazać tę wiedzę. To jest świetne, bo wiemy, że na pewno będzie się tego wspaniale słuchało. Dlaczego? Po prostu za każdym razem, jeżeli stoi pasja za tym, co robimy, pasja za tym, o czym mówimy, to znaczy, że wszystko będzie nam wychodzić coraz lepiej. Pamiętajcie o tym.
Pasja jest tym, co sprawia, że nasi słuchacze będą chcieli nas słuchać.
W miastach są rzeczy, które są większe niż pojedynczy budynek, a mniejsze niż całe miasto. I dzisiaj przyjrzymy się historii tego, jak kształtowały się właśnie takie najbardziej podstawowe klocki, z których zbudowane są dzisiejsze miasta i z których miasta były budowane właśnie niczym z klocków w dawnych czasach. Tym podstawowym, najmniejszym klockiem, elementem struktury miasta jest pojedyncza parcela.
Bardzo, bardzo, bardzo fajny głos. Bardzo przyjemna dla ucha barwa głosu. Nie jest to może jakiś super mikrofonowy głos, nie jest to, nie wiem, Marek Niedźwiecki, tak, ze swoim pięknym, niskim głosem, ale jest to bardzo przyjemna barwa, bardzo taka dźwięczna, brzmiąca, taka mocno zrównoważona. Widać, że ten głos jest fajnie wypracowany, ta barwa jest fajnie zrobiona, postawiona i że ona jest taka bardzo naturalna. To nie jest jakaś tam sztucznie tworzona barwa, tak jak ja bym chciała na przykład w tym momencie brzmieć bardziej jakoś tak uwodzicielsko, nisko, albo po prostu bardzo dźwięcznie. No to słychać wtedy, że ja to robię sztucznie. A tutaj mamy właśnie samą naturę, przepiękną naturę, bardzo fajny, bardzo dźwięczny głos. I to jest super. Popatrzmy dalej.
Na początek zadajmy sobie pytanie, skąd się w ogóle wzięły miasta?
No ale tutaj w tym fragmencie mamy bardzo interesującą rzecz, jeżeli chodzi o barwę głosu. Skąd się wzięły miasta? Niekontrolowany wyskok głosu do góry, aż gdzieś tam się zrobił taki leciutki kogucik. To jest ten moment, w którym pojawiają nam się te emocje i tych emocji nie do końca kontrolujemy i wtedy potrafią się właśnie robić takie fajne jakieś tutaj, no to taki falsecikowaty kogucik, takie lekkie załamanie głosu, troszeczkę, troszeczkę przesadne. Ale to nic, to się może zdarzyć każdemu, nawet najlepszemu, nie czepiajmy się za bardzo.
Zasadźca, inaczej lokator, to jest ktoś, kto przyjedzie i nam <laughs> założy to miasto w naszym imieniu. Co zrobi? Przede wszystkim wyznaczy rynek w miejscu, któremu wskażemy, to znaczy rozmierzy, gdzie ten rynek będzie był, <laughs> gdzie będą jego boki.
O, a tutaj ciekawa rzecz. Zauważcie, coś takiego. Pan Radosław powiedział, gdzie ten rynek będzie był, gdzie ten rynek będzie, tak? Czyli Złapał się nad tym, że palnął jakąś niegramatyczną strukturę, że się przejęzyczył, ale co z tego? On to potraktował z uśmiechem, przeszedł nad tym do porządku dziennego, w ogóle w żaden sposób nie zakłóciło to rytmu jego wypowiedzi, nie zakłóciło w żaden sposób płynności. To po prostu może się zdarzyć, trzeba nad tym lekko przejść. To jest mistrzostwo. Gdyby nie to, że staram się słuchać naprawdę uważnie, tak? Bo to już jest moje zboczenie zawodowe, że mam taki zwyczaj słuchać technicznie różnego rodzaju wypowiedzi, to pewnie bym w ogóle tego nie zauważyła. I to jest świetne. Czyli w momencie, kiedy popełniamy jakiś błąd, o ile to nie jest jakiś naprawdę, nie wiem, wielki błąd, że powiemy coś super niegramatycznie, tak? Czy że przejęzyczymy się tak, że straci to sens, po prostu możemy nad tym spokojnie przejść, skwitować to uśmiechem, albo nawet w ogóle w żaden sposób nie podkreślać tego błędu. Pamiętajcie, to, co zaprezentował tutaj nam pan Radosław Gajda, jest właśnie tym, jak powinniśmy przechodzić nad wszelkimi błędami, które się pojawiają w naszej wypowiedzi.
I w momencie, kiedy do tego naszego zakładanego, lokowanego miasta, kiedy są już wyznaczone place, ulice i podzielone są bloki zabudowy na poszczególne działki, mogą zacząć zjeżdżać osadnicy, pojawiają się mieszczanie i kiedy mieszczanin zaczyna budować na swojej parceli swój budynek, to wtedy właśnie zaczyna się ta wielka historia małej działki.
Z zachwytem przyglądam się pracy ust naszego vlogera. Popatrzcie, gdy mówi, pracują doskonale jego wargi. I górna, i dolna podnoszą się, odwijają się, rozszerzają, pracują cały, cały czas. Cały czas też są widoczne górne, dolne zęby, w zależności od tego, jaka głoska jest akurat artykułowana. To jest super i to świadczy o tym, że pan Radosław Gajda doskonale wypracował sobie właśnie dykcję. Co jest też ciekawe, tu u niego można zauważyć dosyć sporą asymetrię pracy ust. Generalnie każdy z nas jest asymetryczny. Każdemu z nas łatwiej jest wykonywać ćwiczenia artykulacyjne na jedną stronę, na drugą trudniej, ale generalnie nasze twarze pracują w miarę symetrycznie. W miarę.
U niego widać dosyć sporą asymetrię. Widać, że z jednej strony te wargi się bardziej rozchylają, z drugiej mniej. Z jednej strony warga górna podnosi się bardziej do góry, z drugiej ona jest mniej ruchoma. Jest taka bardziej statyczna. I co? I nico. Zupełnie nie przeszkadza to w dykcji. O czym to świadczy? Świadczy to o bardzo, bardzo dużej pracy włożonej właśnie w mięśnie artykulacyjne, właśnie w mięśnie twarzy, po to, żeby dobrze i sprawnie mówić. Super, gratuluję, to jest naprawdę fajne.
No można domyślać się, że dość skromnie. Jeszcze mało kto miał duże zasoby finansowe po to, żeby ufundować sobie jakąś finezyjną, fantazyjną zabudowę, więc większość tych domów właśnie z tego wczesnego pierwszego etapu to były w ogóle budynki drewniane. Jeżeli pojawiały się budynki murowane, to najczęściej właśnie przy rynku i zwykle były one parterowe, ewentualnie miały jakąś piwniczkę albo stryszek.
Teraz troszkę się będę czepiać. Czego się będę czepiać? Ano tempa mowy. Pan Radosław Gajda jest człowiekiem pełnym pasji. Mówi naprawdę z wielkimi emocjami. Mówi o tym, co go fascynuje. To jest piękne. Ale nie dajmy się aż tak ponieść emocjom. Co tutaj się pojawia? Tempo mowy. Nasz vloger mówi trochę za szybko. Ja wiem, że jak są emocje, ja wiem, że jeżeli mówimy o czymś, co nas kręci, jeżeli przekazujemy komuś wiedzę, która nas naprawdę fascynuje, to chcemy powiedzieć jak najwięcej, a jak wiemy, że mamy określony czas, to chcemy mówić szybciej, żeby jak najwięcej tej naszej wiedzy włożyć w ten czas. Tak, tak, też na to cierpię, zwłaszcza jak prowadzę webinary. Ale, no właśnie, to niestety szkodzi nam. To niestety sprawia, że to tempo staje się za szybkie. Tutaj jest o włosek za szybkie. Tylko od razu to tempo za szybkie sprawia, że właśnie nie ma czasu na wdech. Pan Radosław Gajda bierze szybkie wdechy gdzieś tam pomiędzy jednym słowem a drugim, nie dając sobie czasu na to, żeby wziąć spokojny, cichy oddech. Jeżeli nie mamy czasu na to, żeby wziąć oddech, jeżeli mówimy tak szybko, że ten oddech gdzieś tam bierzemy pomiędzy jednym zdaniem a drugim w taki sposób, żeby tylko powiedzieć jak najszybciej to kolejne zdanie, no to wtedy dzieje się tak, że ten oddech też jest taki szybki i co za tym idzie głośny. A jak jest głośny, no to go słychać. A jak go słychać, no to drażni nasze uszy. Przynajmniej moje uszy drażni. Nie wiem jak wasze.
Ale to też jest nie tylko kwestia głośności. Głośny wdech to jest również mała porcja powietrza. Głośny wdech to jest to, że do naszego ciała wpada za mało powietrza, co za tym idzie, mamy mniejszą szansę na panowanie nad głosem. Czyli jeżeli staramy się, żeby nasze oddechy były ciche, jeżeli dajemy sobie czas na te oddechy, to wtedy mamy więcej powietrza, a jak mamy więcej powietrza do dyspozycji, to wtedy lepiej możemy zapanować nad barwą głosu, nad jego siłą, nad tempem, nad wszystkimi elementami, które tym naszym głosem rządzą.
Po jednej stronie na przykład właśnie mamy rynek albo ulicę ważniejszą, a z tyłu ulicę mniej ważną, taką bardziej zapleczową, która obsługiwała raczej te działki, te parcele, które przy niej były, niż były źródłem prestiżu i właśnie na przykład napływu klientów. Więc dlatego właśnie te jakieś składziki, jakieś chlewiki, stajenki to pojawiały się właśnie tam z tyłu.
Co jest fajne? Pozycja. Pozycja ciała, pozycja głowy. Nasz vloger siedzi prosto, ale to nie jest przeprost jakiś taki nie wiadomo jaki sztywny. To jest naturalna, luźna postawa. Ramiona są nisko, w ogóle tutaj nic nie podchodzi do góry. No chyba że się pojawią emocje, wtedy troszeczkę barki idą do uszu, co słyszymy, jakie ma efekty, ale to mniejsza o to. Postawa taka, że można by było spokojnie postawić na głowie szklankę z wodą i ona w trakcie kręcenia filmu raczej nie powinna spaść. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że zauważcie, tutaj, jeżeli zmieniamy jakkolwiek pozycję głowy, pozycję ciała, nie wiem, przygarbimy się, tak? Skulimy ramiona. Jak skulimy ramiona, ja na przykład od razu czuję zacisk w gardle. Jeżeli wyprostujemy, przeprostujemy za bardzo plecy, no owszem, może i ładnie sylwetka, zwłaszcza kobieca, w ten sposób wygląda, tak? Ale co się dzieje? Na przykład mi się zaciskają mięśnie międzyżebrowe i czuję też zacisk w gardle, co sprawia, że nie mogę swobodnie oddychać. A tutaj mamy właśnie tę pozycję taką neutralną, swobodną, wygodną. Nie ma żadnego wysuwania głowy do przodu, co jest też bardzo częste u różnych vlogerów, którzy chcą jak najbardziej przybliżyć się do kamery. Nie ukrywam, mi też się zdarza czasami, jeżeli poniosą mnie emocje przy nagrywaniu filmu albo prowadzeniu webinaru, że ta głowa idzie mi gdzieś tam do przodu, wychyla się do kamery i od razu potem czuję efekty tego, bo kłuje mnie w gardle. A tutaj właśnie mamy taką fajną pozycję idealną do zdrowego głosu, idealną do tego, żeby ten głos brzmiał naprawdę super. To jest bardzo ładne i tak powinniśmy mówić.
Podsumowując, mamy wspaniałego mówcę. Radosław Gajda potrafi operować głosem. Ma bardzo ładną barwę głosu, bardzo ciepłą, bardzo taką dźwięczną. Mówi bardzo dobrze dykcyjnie, mówi bardzo precyzyjnie. Świetnie gestykuluje, świetnie dba o frazy, doskonale radzi sobie z melodią dźwięku. Ten dźwięk jest bardzo bogaty, ta melodia głosu wznosi się, opada, świetnie frazuje. Minusy? No, minusem jest to tempo mowy. Ono jest za szybkie, troszeczkę za bardzo daje się ponieść emocjom i ponieważ to tempo mowy jest za szybkie, pojawiają się głośne oddechy, ponieważ nie daje sobie możliwości na to, żeby wziąć cichy, wolny wdech. I drugi minus, no ten kogucik, o którym mówiłam wcześniej, tak? Czyli to, że ten dźwięk gdzieś tam w emocjach potrafi wyskoczyć. Potrafi wyskoczyć ponad tą taką przyjemną skalę głosu do takiego troszeczkę śmiesznego kogucika. Ale te dwa minusy, one naprawdę nie są jakieś takie bardzo duże. Jeżeli Ci się spodobało, kliknij znaczek subskrybuj. Będziesz wtedy mieć możliwość bycia na bieżąco z wszystkimi nowymi filmami z cyklu Jak Oni Gadają oraz z różnymi innymi filmami umieszczanymi na moim kanale na YouTubie. Miło mi również będzie, gdy polecisz mój kanał innym osobom. Zapraszam Cię również na moją stronę internetową www.dajsobieglos.pl oraz na Facebooka Katarzyna Kazańska, Daj sobie głos. Na mojej stronie internetowej znajdziesz informacje o mnie, znajdziesz bloga, znajdziesz opinie klientów i jest tam również sklep, w którym możesz kupić różnego rodzaju szkolenia i usługi, na przykład indywidualne konsultacje online. Na Facebooku w każdy wtorek i czwartek o godzinie 10:15 rano prowadzę rozgrzewki głosu. Jest to pół godziny przeznaczone dla głosu, takie, żebyś mógł, żebyś mogła rozruszać swój głos przed pracą. Zapraszam Cię na kolejny film z cyklu Jak Oni Gadają. Do zobaczenia!